Witam Cię bardzo cieplutko. Ja nazywam się Gabriela Wagner. Od 25 lat jestem certyfikowanym ekspertem feng shui. Zajmuję się aranżacją wnętrz, takich wnętrz, które mają nas wspierać, które mają nam dodawać energii, a nie pracować przeciwko nam. Dziewczyny zawsze mnie pytają: Pani Gabrielo, niech Pani opowie, jak to wszystko się zaczęło, bo to jest takie ekscytujące, w związku z czym z Tobą też dzielę się tą moją historią. Dawno, dawno temu, kiedy pracowałam w radiu, zaprosiłam do mojego programu, programu kobiecego, gości, którzy związani byli z feng shui. Ja wtedy o feng shui nie wiedziałam prawie nic. Wiedziałam tylko, że jest to taka aranżacja wnętrz i ta aranżacja ma sprawić, że ja pójdę do przodu. I kiedy rozmawialiśmy przed wejściem na antenę z gośćmi, oni zapytali, kto tutaj siedzi przy tym biurku. A ja mówię, no oczywiście, że ja. I oni mnie zapytali, czy ja chcę być zwolniona z tej pracy, co w ogóle było ogromnym zaskoczeniem dla mnie. Ja mówię, gdzie? Absolutnie nie. Zważywszy na to, że okazało się, że przede mną zwolnili tutaj akurat w tym miejscu 8 osób. I już w trakcie tego wywiadu zaczęłam się zastanawiać, jakie pytanie ja im zadam poza anteną, żeby oni mi doradzili, co ja mam zrobić, żeby tu zostać. I rzeczywiście doradzili mi. Absolutnie musiałam zmienić wówczas biurko, tak żeby to biurko miało za plecami ścianę i żebym tak się ustawiła w tym radiu wówczas, żebym widziała całą przestrzeń, żebym była w takiej pozycji prezesa, bo wtedy będę miała więcej energii i będę miała większy potencjał jakby do zarządzania ludźmi. A oprócz tego kazali mi jeszcze pozmieniać i sprawdzić w domu tak zwaną strefę kariery, strefę dobrego PR-u i strefę wspierających ludzi, co oczywiście natychmiast po tym wywiadzie w domu zrobiłam. I wyobraźcie sobie, że zaczęłam dostawać coraz lepsze propozycje i coraz lepiej się zaczęło dziać. Summa summarum, ja na tym miejscu pracowałam lat chyba 8, po czym dostałam bardzo intratną propozycję do innego radia. I ja sobie wtedy cały czas myślałam, kurczę, ale to jest w ogóle jakaś magia i ja to muszę studiować. W związku z czym zaczęłam to studiować. Zaczęłam uczyć się w Akademii Feng Shui we Wrocławiu 2 lata. Zrobiłam uprawnienia Home Stagera, a także zaczęłam naukę w Master Academy of Chinese Metaphysics. Ale zapytacie, no to jak to było? I ja powiem Wam, że to rzeczywiście była orka na ugorze, bo wtedy, kiedy wszyscy siedzieli w domu, oglądali sobie filmy, ja musiałam jeździć na te szkolenia. Śnieg, deszcz, śnieżyce. Gabriela jechała na szkolenie, jechała do szkoły. Summa summarum oczywiście skończyłam Akademię Feng Shui we Wrocławiu z oceną celującą. Również zostałam wykładowcą tam na tej akademii. Oczywiście, tak jak powiedziałam, robiłam też uprawnienia w Chinese Metaphysics w Malezji, oczywiście po angielsku, w związku z czym, jeżeli chcesz ze mną porozmawiać o feng shui po angielsku, to jak najbardziej zapraszam do dyskusji. I ja sobie w ogóle cały czas wtedy myślałam, ale słuchaj, jeżeli już tyle rzeczy zrobiłaś w tym kierunku, to ty musisz to robić, dlatego że naprawdę jesteś dobra, naprawdę te rzeczy, które wprowadzasz, działają, naprawdę ludzie są zadowoleni, bo ja oczywiście cały czas praktykowałam, jak ten ksiądz, chodziłam od domu do domu i tam ludziom zmieniałam, oczywiście wtedy, kiedy oni chcieli, bo taka jest istota, taka jest zasada feng shui. W związku z czym, jeżeli masz taką potrzebę, żeby w życiu coś zmienić, żeby ruszyć do przodu, żeby zrobić coś inaczej, ja w tym Ci pomogę. Zapraszam Cię, zostań tu ze mną, studiofengshui.pl. Podzielę się z Tobą tą wiedzą, którą mam, którą praktykuję, której uczę się od tylu lat. Gwarantuję Ci, że jeżeli zmienisz przestrzeń wokół siebie, zmieni się to, co Cię otacza i to, co ma do Ciebie przyjść, na pewno przyjdzie łatwiej. Pozdrawiam Cię cieplutko. Hej!